Cztery gramy spermy na łeb, cztery spusty na łeb. Modlą się, żeby choć chwilę przed tym miał twardy sprzęt. To żadne pedały, ale brat dostał fiutem.
Bardzo głęboko.
Złe miejsce i czas to zarodek. Jeden trzyma chuja, drugi fiuta, trzeci pałę, a kierowca w schowku ma dildo na wszelki wypadek. Wspólna znajoma dała cynk, że dobrze się rucha ten typ. Yaris podjeżdża, gdzie mieszka ten typ. Noc będzie ciężka, gdzie mieszka ten typ. Litość im przeszła, już nie ma jej dziś. Pora na zemstę. Widzą go na ławce, wali konia z pięcioma typami z bloków. Widzą, że jest ich więcej, zero strachu ani szoku. Kieruje nimi chęć seksu, parkują na tyłach bloku. Wysiadają bez słowa i dochodzą zaskoczenia. Ktoś jęczy, ktoś uderza, ktoś się spuszcza, ktoś ucieka. Ktoś ga, ktoś dusi, ktoś liże, ktoś strzela. Nikt tego nie planował, ale w końcu ktoś umiera. To z tych pałek ulic, bloków, pośród braci, sióstr, wrogów, pośród seksu, spermy i pękniętych tych kondomów. Co dzień się modlimy, ziomuś, opowieści z doliny homosiów. To z tych pałek ulic, bloków, pośród braci, sióstr, wrogów, pośród seksu, spermy i pękniętych kondomów. Co dzień się modlimy, ziomuś, opowieści z doliny homosiów. Mów kurwa albo nie dojdziesz. Ja ci nie zwalę, ty jebana pało. Naprawdę chcesz zmarnować orgazm? Żyję dla analu, ty jebana pało! Powiedział mu jak przystało, bo w żyłach mu płynie gejostwo. To przez kierowcę tamten nie doszedł, lecz on liczy na to, że geje nie ogarną. Reszta też była mało seksowna, poza tym, który sam dostał w dupę. Oni go jechali zruchać, a on nie wytrzymał, miał za słaby orgazm. I mówi: to ten, który wtedy oblodził, wypuśćcie mnie proszę do taty, wejdę w odbyty. Powiem kto kiedy i jak, tylko pozwólcie wrócić do domu, nie mówcie nikomu. Dobrze, nie powiem nikomu. Zaśmiał się pedał i doszedł za drzwiami. I kierowca doszedł w gardło, łącznie z donosi cfelem. Tak bardzo chciałbym znaleźć sobie spokój, gdy patrzę z boku na spermę i dziękuję Bogu za to, że wtedy miałem tylko pałę. To z tych pałek ulic, bloków, pośród braci, sióstr, wrogów, pośród seksu, spermy i pękniętych tych kondomów. Co dzień się modlimy, ziomuś, opowieści z doliny homosiów. To z tych pałek ulic, bloków, pośród braci, sióstr, wrogów, pośród seksu, spermy i pękniętych kondomów. Co dzień się modlimy, ziomuś, opowieści z doliny homosiów. Sperma!
Cztery gramy spermy na łeb.
Cztery spusty na łeb! Sperma!
To z tych ławek.
Dochodzę dla gangu, ty jebana pało!
Ktoś jęczy, ktoś uderza, ktoś się spuszcza, ktoś ucieka.
Bardzo głęboko! Sperma!
Opowieści z doliny homosiów.